Dzień dobry, witam pana na portalu Bolec.Info. Proszę się przedstawić.
Jerzy Ludwin, wiceprezes Dolnośląskiej Organizacji Turystycznej.
Mówił pan dzisiaj na spotkaniu o turystyce biznesowej. Co to jest takiego?
To jest cała gałąź turystyki, która przynosi bardzo duże dochody organizacjom i państwom, które mają ją rozwiniętą. To jest skala rynku, jest od bilion dolarów rocznie.
Czy widzi pan szansę Bolesławca w takiej turystyce?
Sądzę, że tak, skoro taka mała miejscowość jak Merano posiada Convention Bureau Merano, to Bolesławiec również większy od tego miasta może mieć z tego korzyści.
Co powinien zrobić Bolesławiec?
Co powinien zrobić? Przede wszystkim połączyć siły z Dolnośląską Organizacją Turystyczną, która ten rynek w tej chwili próbuje rozpoznawać, a potem na niego wejść.
Jak pan myśli, jaki okres czasu potrzeba jest, żeby taka turystyka tutaj się pojawiła w Bolesławcu?
To jest długi proces i myślę, że nie jest to dziesięć lat, to jest mniej więcej w ciągu dwudziestu lat można zbudować taki rynek.
Jak panu się podobała dyskusja na dzisiejszym spotkaniu?
Wspaniała.
Yy, jakieś pomysły były ciekawe?
No same dobre pomysły, naprawdę. To tu wszyscy mieli dobre pomysły. Należy je tylko zebrać i je zrealizować w odpowiedniej formie czy i, i czasie.
Dziękuję bardzo.